Halo, czy to już wreszcie jasne dla wszystkich? Nie możemy dłużej udawać, że problem sam się rozwiąże. Jeśli teraz nie zatrzymamy szalejących zmian klimatycznych, to zmierzamy prosto do katastrofy. To już nie jest film science fiction, to nasza rzeczywistość. Myślicie, że strategia ZeroEmisji do 2050 roku to dobre rozwiązanie? Żartujecie? To tak naprawdę jakbyśmy gasili pożar, kiedy dom już płonie. Wtedy może nas tu po prostu nie być. Mamy tylko jedną planetę i ten zegar tyka naprawdę szybko. Wyobraźcie sobie, to nie jest marzenie, to nasza przyszłość, którą możemy zbudować. Pomyślcie tylko, gdyby nasi decydenci mieli odrobinę prawdziwej dobrej woli. Już w 2030 roku moglibyśmy mieć rewolucję. Czysty, bezemisyjny transport dostępny dla każdego. Koniec z korkami, smogiem i zanieczyszczeniami. Autobusy na wodór, elektryczne hulajnogi, rowery, całe miasto tętnące życie. A co z energią? Mielibyśmy energię nie tylko stabilną i niewiarygodnie tanią, ale też w pełni przyjazną dla naszej planety. Słońce, wiatr, geotermia, źródła, które nie wyczerpują się i nie niszczą naszego środowiska. To energia, która wspiera rozwój Ziemi, a nie ją degraduje. Brzmi pięknie, prawda? To wszystko jest możliwe do zrealizowania, ale żeby to się stało, potrzeba czegoś więcej niż tylko planów i obietnic. Potrzeba prawdziwej, niewiarygodnej odwagi. Odwagi, by podjąć trudne decyzje. Odwagi, by patrzeć w przyszłość, a nie tylko najbliższe wybory. Odwagi, by działać teraz. To jest nasz wspólny cel. To jest nasz czas. Nie pozwólmy, by przyszłość wymsknęła nam się z rąk.